Murowanie szczytów rozpoczynamy od przygotowania sobie miejsca pracy. Na stropie umieszczamy pustaki blisko miejsca, w którym będziemy murować. Następnie rozbieramy barierkę oraz szalunki, które nam przeszkadzają. Demontujemy również szalunek wieńca. Następnie na stropie musimy wyznaczyć sobie osie naszych ścian. Osie te mamy rozrysowane na podmurówce. Musimy zatem przenieść je na górę, zachowując idealny pion. W tym celu posłużymy się sznurkiem, na końcu którego znajduje się obciążnik. Kiedy sznurek zawiśnie na równi z osią, na górze zaznaczamy ją ołówkiem. W ten sposób przenosimy wszystkie osie naszego budynku. Na tym ujęciu widać oś naszej ściany. Inaczej mówiąc, jest to również środek pustaka, którym murujemy. Od tej osi odmierzamy połowę jego szerokości i wyznaczamy lico muru od wewnątrz. Na tej właśnie kresce wykonamy linię wzdłuż stropu. Robimy to za pomocą sznura traserskiego. Ponieważ linia, którą wyznaczyliśmy, w większości zostanie przykryta zaprawą murarską, przenosimy ją o 1 metr w stronę wnętrza budynku. Dzięki temu zawsze będziemy mogli z niej skorzystać w razie potrzeby. Identycznie robimy na wszystkich bokach.
Teraz wystarczy skontrolować, czy odległości między liniami są takie same z obu stron budynku. Jeśli tak, możemy przystąpić do murowania. Układamy pierwszy pustak przed prętem znajdującym się w narożniku. Kiedy to zrobimy, kontrolujemy odległości od linii, która powinna wynosić dokładnie 1 metr. Następnie poziomujemy go za pomocą poziomicy. Tak samo ustawiamy drugi pustak po drugiej stronie budynku. Następnie rozciągamy między nimi sznurek i murujemy pierwszą warstwę. Podobnie murujemy kolejne warstwy, jednak każdą z nich skracamy wstępnie o 1,5 pustaka. Prawidłowy kąt nachylenia szczytu wykonamy trochę później. Teraz zajmiemy się ułożeniem pustaków w miejscu, gdzie znajdują się kotwy. Ustawiamy dwa skrajne pustaki i rozciągamy na nich sznurek. Do sznurka układamy pustaki, pamiętając przy tym, aby zostawić miejsce na zalanie prętów betonem. W tym miejscu wykonamy tylko jedną warstwę pustaków. Zakańczamy ją cegłą oraz wykonujemy szlichtę. Kiedy to zrobimy, do wystających kotew musimy dospawać gwinty. Za ich pomocą przykręcimy w przyszłości murłatę do muru. Wykonany spaw musi być mocny. W kolejnym kroku wykonujemy szalunek i zalewamy kotwy betonem. W tym przypadku wykorzystaliśmy blaty, które podtrzymywały wieniec naszego stropu. Kiedy beton zwiąże, możemy rozebrać szalunek.
Gotowa podmurówka wygląda następująco. Teraz zajmiemy się dokończeniem szczytów. W naszym przypadku oś numer 2 wyznacza środek domu. Tę oś musimy przenieść do góry w linii pionowej. Do tego celu możemy użyć szlagsznura. Wyznaczoną oś poprawiamy ołówkiem, aby była dobrze widoczna. Następnie w miejscu osi przybijamy długą deskę. Podobnie robimy z obu stron szczytu. Na przybitych deskach rozciągamy sznurek, wyznaczając kontury dachu zgodnie z projektem. Do tego sznurka domurujemy brakujące pustaki. Na sam koniec musimy wykonać nadproże dla belki konstrukcyjnej dachu. W tym celu skręcamy zbrojenie i wykonujemy szalunek, który zalejemy betonem. Gotowe nadproże wygląda następująco. Na nim opierać się będzie konstrukcja dachu. Nadproża wykonujemy między innymi po to, by móc wstawić w przyszłości okno w tym miejscu. Gdyby okazało się, że na poddaszu jest zbyt mało światła, wystarczy wykuć pod nim otwór okienny. Etap ten kończy dział, jakim jest wykonanie stropu oraz ścian szczytowych. Kolejny z nich to wykonanie konstrukcji dachu. Jak ją prawidłowo wykonać, dowiesz się w czwartej części z serii naszych poradników budowlanych. W tym dodatku chcieliśmy pokazać jeszcze kilka ujęć prezentujących wykonany strop po rozebraniu szalunków. Na tym ujęciu widzimy otwór schodowy. Po rozszalowaniu przykrywamy go deskami dla bezpieczeństwa. Tutaj widzimy nadproże łączące wewnętrzne ściany nośne.
Na tym ujęciu widzimy rozszalowany słup. Jeśli chodzi o kolumny, to tubę szalunkową rozcinamy szlifierką kątową. Cięcie wykonujemy z tyłu kolumny. To samo robimy z drugą kolumną. Efekt końcowy wygląda następująco. Zapraszamy teraz do obejrzenia kolejnego etapu związanego z więźbą dachową. Do zobaczenia.